Witam Was, moi drodzy, dzień dobry. Dzień dobry, dzisiaj przychodzę do Was z filmem takim, no na czym się skupić. Pewne takie informacje od Twojej duszy dla Ciebie. Czy na nadchodzący tydzień? Myślę, że również. Myślę, że również jest to bardzo ważne. A odpowiem dzisiaj za pomocą tych pięknych kart słowiańskich na pytania, które na pewno pomogą Ci się zorientować w swojej własnej przestrzeni, tego, co się wokół Ciebie dzieje. Odpowiemy sobie na takie pytania jak: na czym najbardziej mogę się teraz skupić, jakie jest głębsze przewodnictwo duszy, tak, które przyniesie mi teraz uzdrowienie, co moja dusza chce, abym wiedział w tej chwili, wiedziała w tej chwili, jaka jest najbardziej pomocna wskazówka, którą mogę teraz otrzymać, aby zapewnić sobie najlepszą przyszłość. Myślę, że jest to bardzo ważne. Teraz słuchajcie, moi kochani, zapraszam Was do wyboru mandali, która do Was, która do Was przemawia. Czy jest to mandala z taką piękną niebieską energią, czy jest to mandala z zieloną energią, czy jest to mandala z czerwoną, różową energią. Słuchajcie, te mandale wybrałam trzy, no i tylko wybieramy jedną, bo pytania są tak bardzo pięknie skonstruowane i myślę, że wyczerpujące, że nie będziemy sobie tutaj plątać dwoma odpowiedziami, dwoma mandalami. Która najbardziej Cię woła, tę proszę sobie wybierz, a za chwilkę znajdź proszę sobie swoją czasówkę i przejdź od razu do czytania. Witam Cię. Wybrałeś, wybrałaś tą mandalę, całą taką niebieską, w niebieskiej energii. Proszę, pozwól mi mówić do Ciebie na Ty. Będzie mi po prostu łatwiej przekazać Ci pewne informacje. Potasuję sobie dla Ciebie kartę. Przepraszam Cię za widok moich dłoni, ale malowałam, nie umiem się domalować. <laughs> Nie skończyłam właśnie obraz. Dobrze. Na czym najbardziej mogę się teraz skupić, tak? Na czym najbardziej możesz się teraz skupić? Na czym najbardziej możesz się teraz skupić? To jest to pierwsze pytanie. Na kreowaniu, na tworzeniu wszystkiego po swojemu. No masz mnóstwo zdolności, aby w końcu, mówię w końcu, wykorzystać wszystkie swoje zdolności tak naprawdę, całą swoją mądrość, całe swoje przeszłe doświadczenie. No tutaj mamy mag. Mag w karcie Tarota oznacza przede wszystkim człowieka, który naprawdę zna swoją wartość, który umiejętnie korzysta że ze wszystkich swoich umiejętności. Tutaj mamy akurat pana Twardowskiego. Wszyscy znamy legendę Twardowskiego.
no, był na tyle sprytny, żeby oszukać diabła i mu uciec, tak? Więc tutaj skup się właśnie na swoich, na swoim sprycie, na swoich zdolnościach, skup się teraz na tym, co tak naprawdę umiesz robić i zacznij to wykorzystywać. Mhm, ja sobie to przesunę. Kolejnym pytaniem jest, jakie głębsze przewodnictwo duszy, które przyniesie mi teraz uzdrowienie. Jakie jest głębsze przewodnictwo duszy, które przyniesie mi teraz uzdrowienie? Co tam nam wyjdzie? No mamy rycerz monet. Bardzo piękne jest to przede wszystkim połączenie maga z rycerzem monet. Rycerz monet niesie ci wszelkiego rodzaju okazje, aby wykorzystać swoje zdolności, swoją wiedzę. Rycerz, rycerz monet ma tutaj monetę, którą da ci, chce ci dać w prezencie, czyli głęb, głębia finansów, tak? Czyli jak zaczniesz wykorzystywać wszystko, co masz najlepsze, skupić się na swoich walorach, wszystkich swoich wspaniałych cechach, no to mój kochany, moja kochana, przychodzi do ciebie pomoc finansowa, ale tylko wtedy, kiedy zdasz sobie świadomość, że potrafisz, że umiesz. Kolejne pytanie. Co moja dusza chce, abym wiedział, wiedziała w tej chwili? Co moja dusza chce, czyli twoja. O, wyskoczyło. Wyskoczył mi król pucharów. No słuchaj, król pucharów to jest taka osoba, która przede wszystkim jest połączeniem tych dwóch kart. Zobacz, ma pełnię, trzyma pełny kielich. Tam jest wszystko, tam jest uczucie, tam jest bogactwo, bo wykorzystuje wszystkie te swoje cechy. Jest sprytny, jest mądry, jest odpowiedzialny, potrafi mieć wokół siebie pieniądz, korzystać z tych swoich zdolności, żeby zarabiać ten pieniądz. No ale przede wszystkim król kielichów mówi o takim, o takiej też miłości, o tym, o spokoju, o, o, o osadzeniu się całkowicie w sobie. No to jest pewność siebie, tak? To jest pewność siebie. No i tutaj mamy ostatnie pytanie. Jaka jest najbardziej pomocna wskazówka, którą mogę teraz otrzymać, aby zapewnić sobie najlepszą przyszłość? O, widzisz, tu się skupimy. Jaka jest najbardziej pomocna wskazówka, którą mogę teraz otrzymać, aby zapewnić sobie najlepszą przyszłość? Tak, to jest bardzo, bardzo potężna karta. Tu mamy osiem monet, osiem monet pokazuje, że pracowaliśmy na coś bardzo długo, że umiemy robić to, co robimy, że jesteśmy jakby warci tego wszystkiego. To jest kumulacja. Przede wszystkim chodzi o to, aby, to jest takie najważniejsze przesłanie, które wszystko łączy, abyś zdał, zdała sobie sprawę, że potrafisz, że jesteś na właściwym miejscu, że umiesz. Jeżeli czegoś nie masz, to za chwilę będziesz to mieć dzięki swoim e, talentom, e, dzięki swojej sile, swojemu sprytowi, tak? E, dzięki pewności, że, że zasługuje. E, no przestrzeń, kosmos chce Ci powiedzieć, no mam dla Ciebie super okazję do zarobku, do spełnienia, tylko wykorzystaj to, że potrafisz, bądź pewny tego, że umiesz, bądź pewny siebie, przecież masz w sobie wszystko, co teraz możesz dać światu, aby poczuć się lepiej, aby poczuć się w tym przepływie. Takie są teraz wiadomości dla Ciebie. Czy na nadchodzący tydzień? Oczywiście, że tak, również, ale to jest to, czego dusza pragnie Ci powiedzieć na teraz, w tej chwili, czyli obudź się, zobacz, co masz i zobacz, co możesz zrobić. Dziękuję Ci ślicznie za to czytanie. Witaj, witaj Ty, który wybrałeś mandalę, tą piękną, zieloną, w kolorach ziemi, bardzo piękne, piękne. No dobrze, to ja potasuję dla Ciebie kartę i odpowiem na tutaj cztery ważne dla Ciebie pytania. Tutaj co dusza chciałaby Ci przekazać. Może na nadchodzący tydzień, albo coś, co powinieneś, powinnaś wiedzieć natychmiast w tej chwili. Mhm. Myślę, że jest to bardzo piękne, piękne czytanie, bo dużo, dużo wnosi. Na czym najbardziej możesz się teraz skupić? Na czym najbardziej możesz się teraz skupić, albo powinnaś się teraz skupić, tak? No mamy dziewiątka monet. Dziewiątka monet mówi przede wszystkim o tym, że przychodzi do Ciebie czas takiego wielkiego, ogromnego spełnienia, finansowego oczywiście, bogactwa też rodzinnego. Przychodzi Ci powiedzieć, że jest dobrze, że gdzieś tam z tyłu głowy pewne myśli to są tylko Twoje myśli, to są takie myślokształty, nawet nie Twoje. Tutaj gdzieś jest przerzucanie innych myślokształtów, innych może nadziei od kogoś innego, a Ty sobie tak chodzisz i to zbierasz. Ale dziewiątka Ci mówi, skup się teraz na sobie, skup się na swoim bogactwie, na swoich uczuciach, na swoim domu, na swojej rodzinie, na wszystkim tym, co przyniesie Ci bogactwo, bo bogactwo jest i monety, i bogactwo jest uczuć, i bogactwo y, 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 przy, przyjaźni, tak, bycia ze sobą. Na tym się teraz należy skupić. Kolejne pytanie to jest, jakie jest głębsze przewodnictwo duszy, które przyniesie mi teraz uzdrowienie? Co ta dusza chce Ci dać, aby Cię uzdrowić, czego Ty może nie widzisz, tak? No właśnie, mamy tutaj głupca. No, zacząć od początku, jeżeli... No właśnie, no to no, nasuwa się takie pytanie, ile razy można e, zaczynać od początku? Tyle, ile trzeba, po prostu. E, ze swojego doświadczenia e, ja zaczynałam od początku wiele, wiele razy, ale to mnie zawsze gnało do czegoś nowego, do czegoś pięknego, czasami złego, ale bardziej tutaj widzę te pozytywne cechy. Niedługo zaczynam znowu coś od początku i nie mogę się doczekać. Także idź w coś z taką ogromną dziecięcą nadzieją, z taką lekkością. Skoro tutaj mówi Ci, na czym się skupić, no to skup się na tym nowym, na tym, to co Ci przyniesie to bogactwo, co Ci przyniesie to uczucie, co Ci przyniesie to spełnienie, tak? Bo tylko zacznij robić może nowe rzeczy, ze starych może już należy zrezygnować, może należy iść do czegoś nowego, z taką właśnie radością, dziecinnością, z takim, no wow, super, ja dam radę, przecież tyle razy zaczynałem od początku, ale teraz to może być zupełnie coś nowego, w czym jeszcze do tej pory się nie widziałeś, nie widziałaś. Może to być jakieś zaskoczenie dla Ciebie teraz, ale tutaj Wszechświat Ci pokazuje, po co trzymać się starego, jak możesz mieć nowe i może to być dla Ciebie dużo łatwiejsze, ale my boimy się wychodzić z naszej strefy komfortu, z naszego ego, bo ego boi się nowego. A tutaj, tutaj zachęca Cię Twoja dusza, aby zacząć coś nowego. Dobrze. Co Twoja dusza chce, abyś wiedział w tej chwili? Co Twoja dusza chce, abyś wiedziała w tej chwili? Mhm. No tak, no zobacz, mamy czwórkę monet. To jest dokładne przeciwieństwo tej karty. Na dzień dzisiejszy czujesz niedosyt, na dzień dzisiejszy mówisz, że masz mało, na dzień dzisiejszy też jakby dusisz to bogactwo w sobie, żeby boisz się gdzieś zainwestować, boisz się gdzieś wydać. To jest też trzymanie siebie mocno, swojego bogactwa mocno trzymanie, nie dzielenie się z innymi. To jest też pozbawienie siebie samego, samych uczuć, żeby nie dzielić się z innymi tym, co cię gnębi i tak dalej. Nie, to jest absolutnie przeciwieństwo tej karty. Jeżeli chcesz mieć pełnię, a masz, tylko czasami tego nie dostrzegasz, no to musisz iść jednak w to nowe, e, spróbować czegoś innego, e, no pozwolić sobie zrobić coś inaczej niż zwykle, tak? Twoja dusza mówi halo, halo, przestań, zatrzymaj się, nie bądź taki, co wszystko dla siebie trzyma, bo nikt ci nie da, skoro ty nie dajesz.
No tutaj przede wszystkim bardzo ważne jest to, spróbuj czegoś nowego. Tutaj karta bardzo mocno pokazuje, jeżeli chcesz przełamać ten schemat i mieć to, spróbuj czegoś nowego. Jaka jest najbardziej pomocna wskazówka, którą możesz teraz otrzymać, aby zapewnić sobie najlepszą przyszłość? No i taka mega, mega wskazówka, jakby podsumowanie całego tego czytania. Sobie najlepszą przyszłość jak mogę zapewnić, tak? Co to mam zrobić? Co ta dusza chce mi powiedzieć teraz? No <laughs> tak, dziesiątka buław. Za dużo wzięłaś, wziąłeś na siebie. Za dużo jakichś oczekiwań innych ludzi, albo sam, sama sobie nałożyłaś na tą swoją główkę, mądrą główkę, bo przecież tutaj widzę mądrość, mądrą główkę jakieś rzeczy, które są nie do spełnienia, które są nierealne, które są dla ciebie ciężkie i cię przytłaczają. Mówi o tym właśnie ta ostatnia karta. Jeżeli chcesz mieć to, ja sobie to, to usunę, usunę sobie to i spójrz, zostaje ci tak, e, piękno, zostaje ci finanse piękne, zostają ci e, nowe relacje, zostaje ci wspaniała rodzina, tylko trzeba coś zrobić po nowemu, bo po staremu jest tak. Tutaj twoja dusza mówi, zobacz, nie powtarzaj tych samych błędów, może nie, odra- nie odrabiasz pewnych lekcji, zostaw, idź w nowe. Ja ci wyciągnę kartę, mój drogi, moja droga, jak to będzie wyglądać, kiedy ty porzucisz to, co stare, jakieś takie stare wartości, stare wzorce, powtarzanie tych samych schematów, czy postępowania tak samo, czy w pracy, czy w rodzinie. Jeżeli ty pójdziesz do nowego, jeżeli ty zaczniesz coś innego robić, bądź przestaniesz robić tak samo pewne rzeczy, co tam do ciebie przyjdzie? A przyjdzie siła, przyjdzie piękna moc, przyjdzie spełnienie, przyjdzie korzystanie ze swojej mądrości, przyjdzie, przyjdą zupełnie nowe pomysły, będzie akcja i będzie reakcja. Jest to przepiękne czytanie dla ciebie. Wejdź w nowe, z całkowitą ufnością, dziecięcą radością, bez przewidywania, porzuć ciężki bagaż. Może ludzie są ciężkim bagażem dla ciebie, pewni przyjaciele, może rodzina, może stary związek, a będzie to, będzie sukces, będzie piękno, będzie spokój. Dziękuję Ci bardzo. Witam Cię serdecznie. Teraz to jesteś Ty tutaj ze mną. Wybrałeś sobie, wybrałaś tą cudowną mandalę. Piękna różowa energia i troszkę tej zieleni też jest cudownie. Okej. No zobaczmy. Ja tasuję dla Ciebie karty i odpowiem na bardzo ważne, ważne pytania. Cztery ważne pytania. Okej, mam nadzieję, że uda mi się zaspokoić Twoją ciekawość, co ta Twoja dusza ma do przekazania, czy na nadchodzący tydzień, czy tak ogólnie dla Ciebie, no bo będziesz cały czas tkwić w tej energii, znaczy tkwić, będziesz w tej energii, tkwić to jest brzydkie słowo troszeczkę, Na czym najbardziej możesz się teraz skupić? Na czym najbardziej możesz się teraz skupić? Przede wszystkim na e, relacjach, przede wszystkim też na przyjaźni, na relacjach. Ktoś bardzo mocno w niekrótkim, e, e, w niedługim czasie będzie Cię potrzebować. E, no tutaj jest energia przede wszystkim też żeńska, więc pewnie jakaś koleżanka, przyjaciółka, matka, córka, ktoś, kto będzie liczyć na Ciebie. Puchary to są uczucia przede wszystkim, to jest dzielenie się sobą, więc może najwyższy czas zobaczyć, kto jest dookoła, tak, Ciebie, kto potrzebuje Twojej pomocy. No ale zobaczmy dalej, niech nam odpowie na dalsze pytania, to nam się to później pięknie ułoży. Jakie jest głębsze przewodnictwo duszy, które przyniesie mi teraz uzdrowienie? Mhm. Co ta dusza chce Ci tutaj powiedzieć, Twoja? Co ona chce Ci powiedzieć? Silnie, mocno się ta karta tutaj trzyma. Przede wszystkim to, no dziewiątka buław. Dziewiątka buław mówi o tym, że no, nie, nie, nie zawsze trzeba walczyć z wiatrakami, tak? To znaczy nie zawsze trzeba coś agresją, coś siłą, można delikatnie, ale to jest też karta, która mówi o pilnowaniu swoich granic, o zaznaczeniu swoich granic. Więc jeżeli chodzi o uzdrowienie, nie, nie dopuszczaj do siebie ludzi, którzy nawet nieświadomie chcą ci zrobić krzywdę. Chodzi o emocje. Możesz pomagać innym ludziom, ale nie daj sobie wejść na głowę. To też wiąże się z tą kartą, tak? Zwracaj uwagę na przyjaciół, którzy ciebie potrzebują, ale nie pozwól, aby ich emocje, ich życie miało na ciebie jakikolwiek wpływ. Bo tutaj mm, często jest tak, że chcąc pomagać drugiej osobie, e, bardzo często przejmujemy za nich pewne obowiązki, e, oni potrafią zrzucić na nas pewne, e, pewne kwestie, po co ci to? E, można pomagać, można się radować razem będąc, ale zachowując przede wszystkim taki zdrowy dystans. Jeżeli ty będziesz próbować, próbować pomagać każdemu i wykonywać za nich ich obowiązki, to będziesz chorować. To, to nie licz na to, że wraz z wiosną zamiast dostać skrzydeł, no to ty upadniesz, tak? Bo będziesz miał, miała za dużo problemów innych. Co twoja dusza chce, abyś wiedział, wiedziała w tej chwili? Mhm. No tak, królowa buław. Mówi się, że królowa buław to taka wiedźma, taka czarownica, taka osoba uśmiechnięta, zadowolona z życia, bardzo zjednoczona z ziemią, więc tutaj jest bardzo mocno pokazane, żeby się podnieść też i zdrowotnie, powinniśmy trochę wejść w taką medycynę homeopatyczną medycynę roślin, e, jakieś herbatki, ziółka, żeby podnieść się po tej zimie, żeby podnieść swoje samopoczucie, swoją energię, też wyjść do lasu, wyjść do parku. No w tej chwili tutaj pokazuję Ci, że jesteś niezniszczalny, niezniszczalna, ale wtedy, kiedy o siebie zadbasz, również emocjonalnie, no bo te karty tutaj również, e, tu jest buław i tu jest dziewięć buław, dziewiątka buław mówi o tej granicy, tak? O tym, że ja jestem silny, ja jestem silna, ja Ci pomogę, ale znam swoje granice i to też włączy się z tą królową, która bardzo mocno mówi o zdrowiu i psychicznym, i fizycznym. Więc tu jest takie wskazówka, słuchaj, pomagaj, ale dbaj o siebie bardzo mocno, a będziesz wesoły, tak, wesoła, nie, nie będzie jakichś zmartwień, które nie są, nie są twoimi zmartwieniami. Tutaj bardzo mocno ta dusza mówi Ci, uważaj, dbaj o swoją przestrzeń. I ostatnie pytanie, jaka jest najbardziej pomocna wskazówka, którą mogę teraz otrzymać, aby zapewnić sobie najlepszą przyszłość, tak? W niedługim pewnie czasie, no bo to, no bo to też i nadchodzący tydzień, no ale to też jest na teraz. Mhm. Jaką naj, jaka jest najbardziej pomocna wskazówka, którą mogę teraz otrzymać, aby zapewnić sobie najlepszą przyszłość? <laughs> Rydwan. Rydwan, rydwan, e, moi kochani, e, rydwan to jest e, karta bardzo silna, mocna ukierunkowania, czyli wybór należy do Ciebie. Cokolwiek zrobisz, cokolwiek chcesz zrobić, ktokolwiek ktoś, ktoś Ci narzuci, czy wobec przyjaźni, czy przekraczania pewnych granic, to jest tylko i wyłącznie Twój wybór. To jest taka energia, gdzie Ty wchodzisz w taką energię decydowanie o sobie. Czy ja idę w lewo, czy idę w prawo, ale też po środku, tak? Ja, ja mogę iść środkiem, bo jeden mi mówi chodź tędy, drugi mi mówi chodź tędy, tutaj przyjaciel mówi chodź zrobimy, postąpimy tak, bo ja tak chcę, a Ty tutaj siebie określasz i swoją siłę. Przecież masz tutaj królową buław, która jest królową, która ona decyduje na tym, o tym, co ona robi. Ona jest bardzo osadzona w ziemi, w swoich korzeniach, więc Ty musisz być bardzo osadzona, osadzony w swoim słowie, w swoim ciele, dbać o to ciało, żeby móc pomagać innym, ale przede wszystkim sobie. Nie zapominaj, kim jesteś, tutaj słyszę. Nie zapominaj, kim jesteś. Dziękuję Ci bardzo i pozdrawiam serdecznie.